Pogoń Szczecin w 2025 roku radzi sobie fantastycznie. Odnosi spektakularne zwycięstwa, zagra w finale Pucharu Polski, a w dodatku ma szansę jeszcze powalczyć o czołową trójkę w Ekstraklasie. O tym, czy faktycznie tak jest, między innymi opowiem w dzisiejszym materiale, więc serdecznie zapraszam do oglądania. W drugiej połowie poprzedniego sezonu, gdy ci wielcy w polskiej ekstraklasie tracili punkty na potęgę, przeszła mi przez głowę taka myśl, co by było, jakby któraś z takich zaskakujących, nieoczywistych drużyn znalazła się ostatecznie w top 3, czy też nawet została mistrzem Polski. Ponieważ i Jagiellonia, i Legia, i Lech, i tym bardziej Raków w poprzednim sezonie to były drużyny, które traciły punkty w absurdalny sposób. Wtedy miałem na myśli Górnik Zabrze czy Pogoń Szczecin. Pogoń Szczecin, która chyba ma taki plan w tym sezonie. Przynajmniej takie mam wrażenie, patrząc na to, jak kapitalnie radzi sobie zespół ze Szczecina. W momencie nagrywania tego materiału, czyli jeszcze przed meczem Rakowa Częstochowa z Puszczą Niepołomice, w tabeli za 2025 rok Pogoń Szczecin zajmuje pierwsze miejsce. W tym obecnie trwającym roku kalendarzowym drużyna ze Szczecina zdobyła 20 punktów. Drugi Raków 19, ale tak jak wspomniałem, medaliki mają mecz zaległy, jeżeli chodzi o tę tabelę, natomiast Pogoń i tak ma kapitalne wyniki. Tym bardziej, gdy spojrzymy na to, co działo się w klubie ze Szczecina w przerwie zimowej, bo to jest coś niebywałego, że Pogoń osiąga takie rezultaty, patrząc właśnie na to, co tam się działo, jaki tam był miszmasz, jaki tam był bałagan podczas przerwy zimowej. Nie będę tutaj o tym szczegółowo opowiadał, no ale tak w skrócie. Zaległości w wypłatach, piłkarze nie otrzymywali na czas wynagrodzeń, piłkarze nawet strajkowali, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale był taki trening, na który portowcy po prostu nie wyszli. Całe to odejście z klubu pana Jarosława Mroczka, całe to przejęcie klubu najpierw niby przez Aleksa Haditaciego, później nagle pojawił się znikąd tak naprawdę Nilo Efori, później znowu przejął klub Alex Haditaci. No te kwestie pozasportowe były naprawdę absurdalne, co tam się działo w Pogoni Szczecin. Poza tym mieliśmy także znaczące odejścia z klubu. W końcu w zimowym okienku transferowym z Pogoni Szczecin odszedł Biczachczjan, odszedł Cech, odszedł Gorgon. To naprawdę spore odejścia, to naprawdę spore osłabienie też takiej drużyny jak Pogoń Szczecin. I to jest osłabienie, które łączy się z tym, co mnie najbardziej szokuje, gdy patrzę na to, jak radzi sobie Pogoń Szczecin w rundzie wiosennej, bo to, że Pogoń osiąga teraz fantastyczne rezultaty, to chyba nie jest niczym kontrowersyjnym. Potrafi wysoko wygrać z Gieksą, potrafi wysoko wygrać z Cracovią, potrafi rozgromić Widzew. Generalnie punktowo to także wygląda fantastycznie i Pogoń zaczyna nadganiać nawet czołówkę, o czym też powiem. Natomiast Pogoń Szczecin tak naprawdę na papierze Ma naprawdę słabą kadrę, ma wąską kadrę przede wszystkim. Coraz więcej minut otrzymują tacy piłkarze jak, nie wiem, Wojciech Lisowski, Jakub Lis, Olaf Korczakowski. Z całym szacunkiem do tych piłkarzy, no ale myślę, że w Pogoni Szczecin, która walczyła o czwarte miejsce, czy walczyła w Pucharze Polski w poprzednim sezonie, no ci piłkarze raczej miejsca by nie mieli. To też pokazuje fakt, że dostają znacznie więcej minut w rundzie wiosennej, aniżeli w rundzie jesiennej. To, że w podstawowym składzie wychodzi coraz częściej, prawie już na każde spotkanie, Adrian Przyborek, Kacper Łukasiak otrzymuje coraz więcej minut, z pełnym szacunkiem do tych piłkarzy, bo oni akurat radzą sobie naprawdę dobrze, ale nie wiem, Dimitrios Keramitsis, że otrzymuje tyle minut. No dla mnie jest to coś niebywałego, że Pogoń Szczecin w takiej sytuacji kadrowej, bo naprawdę trener Kolendowicz myślę, że nie ma łatwo i myślę, że sam zdaje sobie sprawę z tego, że z tej kadry wyciąga coś ponad maksimum. Nikt by nie powiedział, że Pogoń Szczecin, walcząc o czwarte miejsce w tabeli, zajmując w zasadzie czwarte miejsce w tabeli, osiągając takie rezultaty, będzie miała często w swoim składzie Lisowskiego, Lisa, Korczakowskiego, Przyborka czy Łukasiaka. To jest dla mnie coś naprawdę niebywałego, czy Keramitsisa, ale na razie ci piłkarze dają radę, więc to jest chyba dla Pogoni najważniejsze. Pogoń też bardzo mocno w rundzie wiosennej podskoczyła pod względem średniej punktów zdobywanych na mecz. To znaczy w rundzie jesiennej to było 1,5 punktu na spotkanie, w rundzie wiosennej to jest średnia ponad 2 punkty na mecz. Także Pogoń Szczecin naprawdę osiąga świetne rezultaty i pytanie teraz bardzo ważne. O co jeszcze walczy Pogoń Szczecin w tym sezonie? Oczywiście, że wszystko w rękach, a w zasadzie w nogach piłkarzy Pogoni Szczecin. Tylko że mam takie wrażenie, bo w tym momencie Pogoń do miejsca trzeciego, czyli do Jagiellonii Białystok, ma 5 punktów. Wszyscy, w tym ja, już raczej zamykamy tę walkę o czołowe miejsca w tabeli Ekstraklasy właśnie przy tych trzech drużynach. Raków Częstochowa, Lech Poznań, Jagiellonia Białystok. I raczej już się spodziewamy, że w tej kwestii nic się nie wydarzy i że z Ekstraklasy do eliminacji w europejskich pucharach wejdą właśnie te trzy wcześniej wspomniane zespoły. Tylko że Pogoń Szczecin ma jeszcze przed sobą sporo spotkań, 7 meczów. Tak naprawdę ma jeszcze spore szanse teoretycznie na to, żeby namieszać. I ja się wcale nie zdziwię, jeżeli namiesza. 5 punktów to jest kwestia teoretycznie nawet dwóch kolejek. A patrząc na to, że Pogoń będzie miała jeszcze bezpośredni mecz z Jagiellonią Białystok, patrząc na to, że Jagiellonia Białystok jest w grze co 3 dni, przynajmniej jeszcze przez 2 tygodnie w tym sezonie, bo zobaczymy, jak się potoczy ten dwumecz z Realem Betis, No to daje naprawdę dobry obraz dla piłkarzy Pogoni i myślę, że mogą oni zobaczyć takie światełko w tunelu. Jest także mecz bezpośredni, powiedzmy, że bezpośredni z Rakowem Częstochowa, więc Pogoń będzie miała jeszcze szansę tej czołówce punkty urwać i być może ją jeszcze nadgonić. To znaczy oczywiście ktoś mi wskaże ten mecz z Lechem Poznań, że o, mówisz, że ta Pogoń tak fantastycznie radzi sobie w tej rundzie, że może jeszcze nadgonić czołówkę. Jak ona ma nadganiać czołówkę, jak w starciu z Lechem Poznań praktycznie nie istniała? Okej, to jest fakt, Pogoń zagrała w tamtym meczu bardzo słabo, ale na przykład z taką Legią Warszawa to prędzej Pogoń powinna zdobyć 3 punkty. Ja wiem, że jednak w tym sezonie akurat troszeczkę inny rozmiar kapelusza to Legia Warszawa, a inny Lech Poznań. Natomiast Pogoń myślę, że jest w stanie jak najbardziej jeszcze powalczyć. Tym bardziej, że jej gra może naprawdę napawać optymizmem. To, w jakiej formie jest Efthymios Koulouris, który w tym sezonie ma już 20 bramek na koncie. Słuchajcie, 7 kolejek do końca, a Efthymios Koulouris ma więcej bramek niż Erik Exposito w poprzednim sezonie, czyli król strzelców Ekstraklasy. To jest coś niebywałego, tym bardziej patrząc na to, jaki rozwój zaliczył Efthymios Koulouris względem poprzedniego sezonu. W poprzednim sezonie po 27 kolejkach miał 9 bramek na koncie, teraz ma ponad 2 razy więcej. To jest coś naprawdę niesamowitego. W 2025 roku Koulouris ma 11 bramek w 10 meczach, strzela średnio co 80 minut, więc grecki napastnik może na pewno znacząco pomóc w tej końcówce sezonu Pogoni Szczecin. W dobrej formie także Kamil Grosicki. Sam na niego narzekałem w rundzie jesiennej i to podtrzymuję, bo Grosicki w tamtych meczach był naprawdę katastrofalny. Nieraz marnował wiele sytuacji, nieraz był wręcz zjadany przez bocznych obrońców rywali, ale w tej rundzie wiosennej Kamil Grosicki to jest odgruzowany już po raz nie wiem który w Ekstraklasie Kamil Grosicki. No radzi sobie fantastycznie, dokłada kolejne liczby, więc myślę, że nic tylko powalczyć teraz o jakieś trofea. No jest oczywiście Puchar Polski, no i to jest mecz tak naprawdę być albo nie być dla Pogoni Szczecin w kontekście pozytywnej oceny tego sezonu, bo to będzie mecz zapewne o europejskie puchary. Mogę tutaj mówić o tym, że Pogoń postara się nadgonić czołówkę, że postara się zająć miejsce w czołowej trójce, ale jednak ten mecz z Legią Warszawa na Stadionie Narodowym to będzie oczywiście mecz o puchary. To jest raczej ta droga do pucharów, którą chce obrać Pogoń Szczecin, ponieważ może się przygotować na jeden mecz, jeżeli go wygra, to zagra w europejskich pucharach i to jest opcja naprawdę kusząca, tym bardziej patrząc na całą historię, na to, że Pogoń Szczecin w poprzednim sezonie ten finał Pucharu Polski przegrała na Stadionie Narodowym w wiadomych okolicznościach z Wisłą Kraków. Natomiast kiedy, jak nie teraz? Pogoń musi wykonać jakiś krok Naprzód w tym klubie wydaje się, że wszystko już wyszło na prostą. Jest Alex Haditaghi, który jest bardzo zaangażowany, który może jest nawet troszeczkę za bardzo zaangażowany, tak myślę sobie o tej laurce, którą sam sobie wystawił w mediach klubowych tuż po swoim przyjściu, tuż po swoim kupnie Pogoni Szczecin, ale okej, pominijmy to, przynajmniej piłkarze dostają wynagrodzenia na czas. Wydaje się, że to zostało już wszystko naprawione i Pogoń Szczecin może skupić się na walce sportowej, która zapowiada się naprawdę ciekawie. Szczerze mówiąc, aż patrząc na tę końcówkę sezonu Ekstraklasy, to aż chce się te mecze oglądać, aż chce się patrzeć na to, co się będzie działo tam w górze tabeli, bo jest Pogoń Szczecin, która może nadgonić. Tak jak mówię, Pogoń może spróbować odegrać rolę tej drużyny, która będzie korzystać z różnych potknięć rywali. To znaczy brakuje takiej drużyny w Ekstraklasie, brakowało w poprzednim sezonie. W tym sezonie już też mi się wydawało, że będę mówił, że takiej drużyny brakowało, a Pogoń ma szansę taką drużyną się stać. A patrząc na to, jak zagrała z GKS-em Katowice, to był fantastyczny występ Pogoni, tak naprawdę Gieksa została totalnie zdominowana. Wcześniej mecz z Cracovią, gdzie Pogoń pokazała, że potrafi się podnieść z przegrywania 0-2 po 11 minutach i wyjść na 5-2, co było naprawdę imponujące. Wcześniej to starcie z Widzewem w Łodzi, hat-trick Koulourisa, też fantastyczne starcie. No można o wielu takich meczach wspominać. Zwycięstwo ze Stalą w Mielcu, co przecież nie jest wcale takie łatwe. Wiele drużyn z czołówki już się w Mielcu potknęło. To jest naprawdę dobra runda. Wysokie zwycięstwo z Górnikiem. To zwycięstwo wywalczone z Zagłębiem Lubin. Pogoń na razie nie ma na co narzekać, jeżeli chodzi o rundę wiosenną i może się wplątać w walkę o najwyższe cele. Wcale się nie zdziwię, jak to się stanie. Myślę, że można nazwać trenera Roberta Kolendowicza cudotwórcą, patrząc nawet na to, jak wyglądają poszczególni piłkarze, już nawet nie mówiąc o Koulourisie, nie mówiąc o Kamilu Grosickim, bo to jest jasne, że to są piłkarze najbardziej rzucający się w oczy, jak spojrzymy sobie na kadrę Pogoni Szczecin i na liczby osiągane przez poszczególnych zawodników. Ale to, jak gra Leo Borges, to jak tak naprawdę w pojedynkę zatrzymał całą Puszczę Niepołomice i to, jak przy nim wygląda Daniel Lonczar, którego tak ogólnie szczerze uważam za piłkarza dosyć miernego, ale ten duet Lonczar-Borges to jest naprawdę dobry duet obrońców, tak mówiąc zupełnie serio. No a Leo Borges pokazuje się z fantastycznej strony. Jasne, ma nadal te swoje takie głupie błędy, kiedy troszeczkę, mam wrażenie, stara się zbyt brawurowo wprowadzać piłkę nieco wyżej. Okej, zalicza czasem straty, natomiast to jest bardzo dobry piłkarz w tej rundzie wiosennej. Jest Fredrik Ulvestad, który także gra no fantastycznie, bym powiedział, w tej rundzie wiosennej. Rafał Kurzawa, ten środek pola, nawet gdy jest João Gamboa, który ma swoje przecież deficyty, to wygląda bardzo dobrze. Adrian Przyborek wygląda naprawdę fajnie. No jest aż Czym napawać się, gdy się patrzy na grę Pogoni Szczecin? Poza tym solidni, jak nigdy, szczerze mówiąc, w tej rundzie wiosennej Koutris i Wahlqvist, którzy weszli na naprawdę wysoki poziom i w żadnym meczu z niego jeszcze, mam wrażenie, w tej rundzie nie zeszli. To znaczy grają na naprawdę równym poziomie, równym wysokim poziomie, więc no Pogoń Szczecin jest w tym momencie w kapitalnym dla siebie okresie, nawet patrząc na to, że przegrała z tym Lechem Poznań, wypadki takie się zdarzają. Mam wrażenie, że to był taki troszeczkę wypadek przy pracy, no i Pogoń jest na autostradzie po marzenia, bo myślę, że Pogoń już zbliża się bardzo szybko do tego momentu, że będzie trzeba powiedzieć właśnie to zdanie. Kiedy, jak nie teraz. I myślę, że ten sezon to jest drugi sezon z rzędu już Pogoni Szczecin. Kiedy, jak nie teraz. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat, które miejsce w tabeli na koniec sezonu zajmie Pogoń Szczecin, no i czy wygra ten mecz o europejskie puchary w finale Pucharu Polski z Legią Warszawa. Dawajcie znać w komentarzach, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!